Witajcie, witajcie. Moje mięsko dzisiaj już czwarty dzień stoi w zalewie. Przyniosłam sobie haczyki. Wyciągnę to mięsko właśnie z zalewy. Powieszę na haczykach. Tam sobie przygotowałam miejsce, to zobaczycie. Pojemnik pod spodem, żeby ono mi ociekło z tego płynu. A wieczorem, kochani, te szyneczki, zobaczcie, jak to pięknie wygląda, czerwoniutkie. Może bardziej będzie na schabiku widać, czekajcie, gdzie on jest. Poszukamy. Chwila, moment. Dobra. Więc jest, jest, jest i zobaczcie. Takie fajne mięsko czerwoniutkie. Ja sobie ponadziewam na haki i powieszę tam. Pomiędzy stołkami sobie położyłam kołeczki i to będzie ściekało. To Wam za chwilę pokażę. Wodę oczywiście wyleję. A wieczorem będziemy wkładać szynkę i schabik do po prostu tego, no, siatki wędzarniczej. No i kochani, zobaczcie, podstawiłam sobie pojemnik, wzięłam sobie kołeczki, ustawiłam między stołkami i niech sobie to mięso ścieka. Potem szyneczki pójdą, jak mówiłam, do siatki wieczorem. Jak dobrze ścieknie to wszystko. Potem to mięsko ściągnę, włożę do lodówki po prostu i jutro będziemy wędzić. Wędzarka już jest złożona, także tylko trzeba ją wynieść na zewnątrz. Stoi sobie na razie pod dachem i wszystko zobaczycie, jak to będzie wyglądać. Niech tobie tutaj to mięsko wisi i widzimy się wieczorem. Będziemy wkładać do siatki i wykorzystamy to moje właśnie nowe urządzenie do wkładania szyneczek w siatki. 6 kawałków, 6 haczyków. Mam nadzieję, że fajnie się wszystko w wędzarce zmieści, także będziemy działać. I mam, zobaczcie, mój aplikator do ubierania szynki w tą siatkę. I tak za chwilę go zamontujemy. Jak widzicie, tak się zakłada coś jak rajstopy do stołu za pomocą tych haczyków. Tutaj sobie możecie przeczytać, co pisze. Mięsko to powisiało pół dnia i sobie ściekło. Boczku oczywiście nie pchamy w te siatki, tylko typu szynka, jakiś po prostu schab lub inne mięsiwa. I tak będzie potem wyglądało po uwędzeniu, do czego jeszcze, że tak powiem, długa, długa droga. Dobra, kochani, zabieramy się za nakładanie siatki. Mąż już tutaj przymocował ten aplikator. Pierwsze u nas użycie. Troszkę to potrwa. Ja tu wam całego procesu tego naciągania tej siatki, wiecie, nie będę przecież tutaj ten pokazywać. Także pomoc jest, jak widzicie. I taki mieliśmy jeszcze mniejszy kawałek siatki, to tutaj trzeba najpierw naciągnąć tą siatkę do końca, potem się ją zwiąże sznurkiem. Jak ja mówię, dwie szkoły jest związanie. Niektórzy po prostu zawiązują siatkę na guza, a niektórzy zawiązują sznurkiem. My akurat będziemy zawiązywać sznurkiem tą siatkę na końcu. I tak wiadomo, w zależności ile kto chce mięska zrobić. Wędzarka już jest też złożona, ona nie jest aż tak duża, więc tutaj już naciągnięte, wiążemy na końcu sznureczkiem, albo jak mówiłam, po prostu się wiąże guza siatki, także jak ja mówię, dwie szkoły, ale dobrze jest właśnie sznureczkiem związać. Ja dzisiaj za operatora, za pomocy wzięłam tutaj męża, taka męska robota, kochani. Także zawsze się dodatkowe ręce przydają. I mamy tutaj potencjalny kawałek naszej szynki, która jest sobie ściekła. I zobaczcie, jak to się robi. Sama jestem ciekawa, jak to pójdzie, ale widzę, że idzie bardzo sprawnie. Także można ładnie tutaj wykorzystać do włożenia mięska w siatkę. I tutaj z drugiej strony wiadomo, też trzeba związać. Ona wiadomo się fajnie ułoży po tym, jak będzie wisiała, po prostu obkurczy się w czasie wędzenia i będzie fajnie wyglądać. Taka szyneczka. Pierwszy kawałek już, jak widzicie, gotowy, drugi kawałek teraz już idzie, jeszcze będzie jeden, troszkę za duży, pewnie trzeba będzie troszkę obciąć.
Tej szynki, jak za duży kawałek, po prostu nie mieści się. Zaraz sobie pewnie obetniemy tą część. No są problemy, nie? Trzeba dostosować do wielkości tego. O, i teraz po obcięciu kawałka na mniejszą część, o, poszło bez problemu, także widzicie. Też musi być fajnie, żeby przeszło przez ten otwór. Jeszcze zostanie nam schabik do zapakowania, to już sobie zapakujemy w tą właśnie też siatkę. Już Was tutaj nie będę trzymać, pokazałam Wam i tak na dwóch kawałkach, a trzy kawałki tego właśnie mięska będzie. Pokażę Wam, jak już będzie zrobione. I tak wyglądają gotowe. Dwie szyneczka, jedna mniejsza, taka fajnie wygląda w tej siatce, druga troszeczkę właśnie większa szyneczka. Pójdą na noc do lodówki i ten właśnie schabik. Jak mówiłam, wędzarka nie jest zbyt aż taka duża, ale na nasze możliwości wystarczająca. Także będzie całą noc w lodówce, również 3 boczki na 6 kawałków, było dwie poprzeczki, 6 haczyków, także na raz, jak znalazł. Można sobie tak boczek zwinąć i go wiązać sznurkiem. Tam w książce było, żeby był boczek rolowany, ale my akurat będziemy robić tak normalnie. Trzeba by było po prostu go, albo można by było go ewentualnie w siatkę go tak zrolować, żeby on był rolowany, albo tak dobrze, wiecie, ścisnąć i wiązać, żeby zrobić rolowane, ale to może kiedyś zrobię. Tak się prezentują moje wędlinki. Na dzisiaj kończę ten odcinek, a w następnym odcinku wędzi.